So firstly, firstly I want to comment about this uh, stock exchange release we have given out today.
Przede wszystkim chciałbym skomentować tę informację, która została dzisiaj wypuszczona.
Today we have signed and acquired twenty-eight percent shares from State Treasury in our company.
Dzisiaj, dzisiaj podpis, nabyliśmy dwadzieścia osiem procent pakietu akcji Stora Enso.
And the price was about sixty-four million euros.
Cena to była sześćdziesiąt cztery miliony euro.
Now Stora Enso has uh, ninety-five percent from shares.
Obecnie Stora Enso posiada kapitał wzrósł do dziewięćdziesięciu pięciu procent.
This uh, gives a steady situation in the company to develop.
To gwarantuje nam stabilną sytuację, pozwalającą na dalszy rozwój.
This also makes this uh, governance easier and, and gives also better control of the company.
To również umożliwia nam lepsze zarządzanie i lepszą kontrolę nad przedsiębiorstwem.
Uh, another matter, uh, oh, okay, I have to uh, admit, say that uh, company is uh, also ready, ready to purchase, intends to purchase the remaining shares.
Jak również wyrażamy chęć nabycia pozostałej części akcji.
And then another part of this release is this uh, ongoing study or studies,
Kolejną częścią tego, tej informacji prasowej jest trwające studium opłacalności,
which are uh, concentrating on uh, securing the containerboard supply
które koncentrują się na zapewnieniu bezpieczeństwa dostawy surowców
for Stora Enso's corrugated packaging plants.
dla zakładów opakowań z tektury falistej.
Ostrołęka uh, is a good, Ostrołęka mill has a good location,
Zakład w Ostrołęce posiada dobrą lokalizację,
but still Ostrołęka is only one possibility.
lecz wciąż Ostrołęka to jedna z możliwości.
Uh, the study will be completed by the end of two thousand seven.
Studium będzie zakończone do końca roku dwa tysiące siódmego.
And here I can say that as long as the study is under work,
I obecnie mogę powiedzieć, że tak długo jak badania są w tej chwili cały czas prowadzone,
it's too early to comment the size of the possible machine,
trudno jest w tej chwili komentować informacje odnośnie wielkości maszyn,
the cost of the machine,
kosztu
and any technical details.
i wszelkich szczegółów technicznych.
So when the study is ready,
Kiedy badanie będzie gotowe,
then we will revert to this.
wtedy powrócimy do tego tematu.
Czy Stora Enso jako no, firma tutaj działająca w naszym kraju, także y, chcąca się rozwijać, chcąca inwestować, jak Stora Enso spostrzega polityczne zmiany w Polsce? Czy to ma wpływ, to co się teraz dzieje w kraju, na, na inwestowanie, na, na rozwój, na, na firmę?
The question is, how does Stora Enso perceives uh, the political changes and if they have any impact on uh, the decisions and further steps?
Political uh, changes in Poland.
Changes in Poland, yes.
Uh, to today, uh, Polish market is a growing market.
Obecnie rynek polski jest rynkiem rozwijającym się.
In Poland, there are a lot of, lot of foreign investors to invest.
W Polsce jest wielu zagranicznych inwestorów
And uh, this, uh, this Poland is also, from business point of view, a stable country.
i Polska z punktu widzenia biznesu jest stabilnym państwem do dalszego inwestowania i rozwoju.
So we, we will do business as usual. This is not linked to political situation.
I będziemy, i będziemy prowadzić nasz biznes tak jak do tej pory, co nie jest związane z tą sytuacją polityczną.
And we hope, of course, that uh, uh, if these possible investments
I mamy nadzieję, że jeżeli te nasze możliwe inwestycje będą dalej kontynuowane,
will, will, will proceed, there will be uh, possibility to have uh, support from governments.
mamy nadzieję, że będzie wtedy wsparcie też ze strony rządu.
Jeżeli chodzi o e, akcje pracownicze, jest to proces na pewno e, nie, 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 niemożliwy do zainicjowania w ciągu jednego dnia, czyli po podpisaniu. I to potrwa niestety trochę. Według naszych tutaj wstępnych takich przymiarek i harmonogramowania czasu wygląda na to, że do końca roku, ewentualnie na przełomie roku dwa tysiące siódmego dwa tysiące ósmego będziemy będziemy przygotowani z pełnym programem, który pozwoli bezpośrednio wszystkim, którym te akcje się należą, je rozdysponować. Tylko ten program składa się z wielu elementów, z wielu kroków. Między innymi część z tych, ja mówię, kroków jest do wykonania po naszej stronie, część natomiast leży jeszcze po stronie ministerstwa, ale mamy nadzieję, że wspólnie, a ta współpraca się, jak widać, w ostatnim okresie zazębiała, w związku z tym ten kontrakt dzisiaj został podpisany przez panego, pana e, Pentiego Huchtę, że uda nam się to osiągnąć. Specjalnie między innymi otwieramy tutaj, żeby wszelkie wątpliwości rozwiewać, żeby też nie było ja bym powiedział, pozostawianych pytań bez odpowiedzi punkt informacyjny, który będzie funkcjonował niedługo tutaj, gdzie będzie również porada prawna dla wszystkich pracowników byłych i tych, którzy, ja bym powiedział, mają wątpliwości co do, czy akcje im się należą, czy nie należą. Powołane są i powołane już w tej chwili komisje, które będą rozpatrywać skargi, będą też komisje, które będą, ja bym powiedział, zgodnie z wytycznymi ustawodawstw odpowiednio, ja bym powiedział, wyznaczać pakiety tych akcji dla poszczególnych grup pracowników, byłych pracowników. Także tych procedur jest sporo, które musimy wypełnić. Tutaj postaramy się Państwu przekazać taką krótką ściągawkę składającą przynajmniej z tych podstawowych punktów, które musimy zrealizować. I mamy taką głęboką nadzieję, że do końca roku, ewentualnie do stycznia ten proces byśmy zakończyli. Później no, to jest wszystko w rękach pracowników, czy będą chcieli te akcje sprzedać, czy będą chcieli je pozostawić w swoich rękach, jak tutaj Stora Enso zadeklarowała, po upływie tego okresu, który jest narzucony przez ustawodawstwo, to jest dwa lata, będą mogli je zbyć lub zostawić. I to będzie decyzja każdego z, z właścicieli tych akcji.
It's uh, in general that uh, when you have a steady ownership in the company,
Jeżeli, jeżeli posiadamy stabilną własność firmy,
you can have better control over the company,
mamy lepszą kontrolę nad tym przedsiębiorstwem,
and you will have also much easier governance over the company.
łatwiejszy sposób zarządzania.
And it also makes possible
To również umożliwia
to follow Stora Enso's uh, strategy
nadążać czy realizować strategię Stora Enso.
uh, in, in, by all means, in, in everything.
We wszystkim i w jakikolwiek sposób jest to rozumiane.
Możemy dzisiaj mówić o jakichś inwestycjach już planowanych?
Can you speak about the investments that are planned today?
We have these studies, and as, as uh, printed in, in the press release, we are studying the possibility for a new containerboard machine
Mamy, tak jak było to już przedstawione w informacji prasowej, badania dotyczące możliwości rozwoju odnośnie zakładu przetwórstwa tekturowego
and, and the possibility to expand in, in, on corrugated side.
i, i możliwości rozwoju po stronie właśnie opakowań tekturowych.
But I can't give any detailed information as long as the study is not yet ready.
Ale nie możemy podać bardziej szczegółowych informacji tak długo, jak nie jest jeszcze ono do końca przeprowadzone.
It's too early.
Jest zbyt wcześnie.
Tomasz Zabrosowski, Gazeta Współczesna. To ja w uzupełnieniu do swojego pytania o inwestycje właściwie o te, o te badanie. Stora Enso wkrótce, zakład Story w Ostrołęce ma zostać włączony do Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. I jakie to będzie miało znaczenie dla, dla tego badania i ewentualnej decyzji inwestycyjnej? Czy to jest warunek bezwzględny, czy to jest argument za? Jakie to ma znaczenie dla, dla spółki?
Um, this is the, another, uh, I would say, uh, part of, of the previous question. Uh, what about uh, the entering into the economic zone that would be created uh, here in Ostrołęka, and if will, it will have an effect on uh, the decision about location and investment here in Ostrołęka Mill? Is it the only uh, criteria?
Um, no, no, it's uh, that is of course uh, an inter interesting matter, this economic zone.
Jest to interesujący temat, ta dodatkowa strefa ekonomiczna, ale to jest jedno z kryteriów.
But it is all, it's still only one, one criteria. There are, of course, other ones.
Są oczywiście jeszcze inne.
Czy umowa sprzedaży zawiera jakieś konkretne zobowiązania inwestycyjne przez Storę i jakie terminy ich realizacji, jeżeli są, to w jakich terminach?
There is a question about uh, the obligations in this uh, um, agreement that was uh, uh, written, uh, wrote and said, yeah, and uh, are there any, any dates?
Sign today.
Termin, tak?
Uh, we don't have any, any special obligations in, in that agreement. But if you talk, if you talk about, talk, talk, talk about uh, uh, these workers' shares, personal shares, there is some regulations in Polish law which determines
Nie mamy takich szczególnych. Istnieją pewne regulacje prawne w naszym systemie prawnym polskim.
when it's possible. And perhaps someone here can, can
Kiedy to jest możliwe?
Thank you, but maybe as a matter is, is it included in a contract and uh, obligations uh, like investments, like
Mhm.
no, no,
probably obligation with the shares of employees, which Stora Enso have to fulfill?
no, no obligations.
Nie ma.
Ja chciałbym tylko jedno jeszcze podkreślić, proszę Państwa, że ten proces, który w dniu dzisiejszym się zakończył, no trwał parę lat i te pytania odnośnie tych obligacji inwestycyjnych czy zobowiązań inwestycyjnych, one były już, ja bym powiedział, realizowane w ramach porozumienia podpisane w dwa tysiące dziesiątym roku między Wojewodą mazowieckim, a, a poprzednio Intercelem. Tam był pakiet inwestycyjny, w związku z tym tutaj w tym jakby porozumieniu dodatkowego pakietu inwestycyjnego nie było. Natomiast ten proces, no, nie ukrywam, no, miał sporo, sporo sprzyjających, ja bym powiedział, nie tylko po stronie Ministerstwa Skarbu i, i, i Stora Enso sprzyjających dusz, ale również tutaj trzeba podkreślić, że wspierano dzielnie władze, związki zawodowe, które tutaj wielokrotnie podkreślały potrzebę tego zakończenia tego procesu. Władze miasta osobiście angażowały się w to i również lokalni parlamentarzyści. Tutaj muszę podkreślić, że dzięki temu wsparciu ten proces no, nabrał tempa i w ostatnim okresie można było powiedzieć, że na tyle został przygotowany, że, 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 że w końcu dzisiaj minister Jasiński z przewodniczącą Rady Nadzorczej podpisał to. Także myślę, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie tutaj również władz lokalnych. I tutaj chciałbym podziękować wszystkim, którzy łącznie z, z Parlamentem Ostrołęckim, tak się nazywa samorząd, tak?
Rada Miasta.
Rada Miasta Ostrołęckiej, która również wspierała i deklarację taką przesłano do ministerstwa. Także myślę, że te wszystkie, ja bym powiedział, ja bym powiedział, nitki, które się razem pociągnęło, no to dały ten efekt, że w końcu pomimo dużego oporu w ministerstwie do sprzedaży resztówek, no ten deal się udało mi się zakończyć. I myślę, że z korzyścią dla zarówno Skarbu Państwa, jak i Stora Enso. I just said that thanks to the support of local authorities from Ostrołęka Town Hall, it was speed up for this process too.
Yes.
Proszę Państwa, a czy deklaracja nabycia pozostałych akcji przez Stora Enso jest zapisana w umowie, czy to tylko deklaracja może taka tutaj ustna wypowiadana przez...
Umowa tego, to co ja wiem, nie przewiduje, ale możemy się upewnić, że ja umowy nie podpisałem. It's, it's not included any obligation to purchase worker shares in this agreement. Nie ma takiego zapisu w umowie.
But our intention is to,
Ale deklaracja jest ze strony Pana Przewodniczącego.
Nie jest.
Ale jest, jest deklaracja.
and, and of course we hope that uh, workers are willing to sell.
Mamy nadzieję, że pracownicy będą chcieli sprzedać.